Nazywam się Janek Rygiel, jestem współwłaścicielem sklepu Look Inside na warszawskiej Nowej Pradze przy ulicy Wileńskiej 21, a miejsce to założyliśmy wraz z Markiem w 2016 roku. Look Inside to sklep vintage, w którym można odbyć podróż w czasie.
Na początku w tym sklepie miał być miks rzeczy współczesnych, rzeczy do wnętrz i staroci, rzeczy vintage. Ale szybko okazało się, że te rzeczy vintage są po prostu dużo fajniejsze, są lepszej jakości, są takim wdzięczniejszym tematem do zajmowania się nimi. Bardzo często tak się zdarza, że kupujemy coś na handel, ale okazuje się, że ta rzecz po prostu musi trafić do mnie, do domu, bo nie mogę się z nią rozstać. Dla mnie najfajniejsze jest to, że można tym rzeczom dać drugie życie.
W ramach wystawy Kolekcje spotkaliśmy się z kuratorami tejże wystawy po to, by porozmawiać o vintage'u, po to, by określić, czym jest właśnie vintage, czym są kolekcje i poobcować właśnie z tymi wyjątkowymi przedmiotami.
Napisałam, vintage to styl, który opiera się na starych rzeczach, które dla niektórych mają wielką wartość.
Vintage dla mnie to takie stare przedmioty, ale takie, których ja raczej już nigdy nie będę używać.
Też dużo jest przedmiotów, które są zrobione ze szkła, no i innych materiałów, na przykład jak lalki.
Dla mnie vintage to jest masę starych i nowych rzeczy, których czasami się używa, ale niezbyt często. I rzeczy vintage mi się w większości podobają.
Vintage to taki styl nawiązujący do jakichś lat 2000 może?
To stare, oryginalne przedmioty. Dla niektórych raczej to jest wartość sentymentalna.
Właśnie teraz często dużo osób zaczyna wspominać i ubierać się w ten sposób.
Jak wyszukuję tutaj niektóre przedmioty, to od razu mi się przypomina zabawa u babci, obiad u babci, czy jakieś imieniny u cioci i znajomą wazę widzę wtedy.
Vintage to jest teraz bardzo modne słowo. Wszyscy wracają do vintage, chociaż moim zdaniem młodzież nie wraca do vintage, tylko sięga po rzeczy Z epoki vintage, to znaczy z epoki mojego beztroskiego dzieciństwa. Dla moich rodziców raczej bardziej zatroskane życie. Cieszę się, że to wraca, ponieważ mamy możliwość przekazania i pokazania młodym ludziom kunszt rzemiosła.
Przypominamy sobie jakieś długie godziny na strojeniu radia albo przeglądaniu młodych techników.
Dla mnie vintage to nie są tylko rzeczy stare, to są przede wszystkim takie, które przyciągają nas, wołają, albo dlatego, bo mają jakiś fajny design unikalny, albo dlatego, że jakąś ciekawą historię ze sobą niosą. I lubię sobie myśleć, że to są rzeczy, które dla kogoś były kiedyś ważne. I to jest piękne.
To jest dla mnie podróż wewnętrzna. To są czasy dzieciństwa, to są czasy młodości moich rodziców. Przypomina mi się wiele rzeczy związanych z moim tatą, którego już nie ma. To jest trudne do opisania, ale jest to ogromnie przyjemne i ciepłe uczucie.
Przedmioty vintage różnią się od współcześnie produkowanych przedmiotów między innymi tym, że mają już zapisaną jakąś historię. Przechodziły z rąk do rąk, były świadkiem wielu różnych wydarzeń, znajdowały się w różnych mieszkaniach, były u różnych ludzi, spełniały też różne funkcje. I z każdym przedmiotem wiąże się jakaś historia, jakaś opowieść.
Vintage jest po prostu moim życiem, <laughs> moją codziennością.